Mam twój nos! Uwaga, on ma nos!
Hej, koleś, musisz mi pomóc, ten krawat jest zły i chce mnie zabić! Proszę, nie krzywdź!
Witaj, parkometrze.
Hello. Hej, hej, ty koleś, powąchaj mi kwiatek. Hej stary, o, co ci odwaliło?
Niech ktoś mi pomoże, okradają mnie! Ja ci pomogę! Moc drzewa aktywowana!
Giń, ziemniaku!
Yum. Aaaa, czemu to zrobiłeś? Mam żonę i dzieci!
Nie!
A ten ból, on jest nie do zniesienia.
Co ja zrobiłem?
Aaaa, powiedz dzieciom, że je kocham.
Tatuś!
Aaaa. Ej, wiesz kto jest gejem? Ty! No weź!
Upiekłem ci placek.
O, jakim smaku?
Plackowy.
Lubię śpiewać!
Lubię tańczyć!
Lubię pociągi.
Hej, na suficie jest naiwniak.
O fakt, oj, ukradłeś mi płuca. Giń, ziemniaku!
Nie dzisiaj.
Haha! Mówili, że nigdy nie nauczę lamy prowadzić. Nie, lamo, nie!
Doktorze, wydaje mi się, że mogę być gejem.
Po czym wnioskujesz?
Co ty jesteś facet czy mysz?
Hej, dzieci, upiekłam wam ciastko! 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 Ciastko!
Lubię pociągi.
Miś na księżycu.
Skąd ja się tu wziąłem?
Koniec.
<laughs> Nie umiem czytać.
Rzut kotem!
Nie, czekaj! Jestem uczulony na rozkoszność!
O.
Co ty tam robisz, synu?
Lubię pociągi.
<laughs> W rzeczy samej. Hej, wiesz, kto jest gejem? Ty!
Nie mogę się doczekać, aż to zjem.
Tak możesz.
Ta, chyba masz rację.
Cake bomb!
Ej ty, mam nowego psa!
Ta, jest zajebista. O, tu nie ma żadnego psa.
Andrzej, zadaj moją kanapkę?
Ja jestem twoją kanapką.
Masz, potrzymaj. Dzięki.
Ej, przestań, zostaw, no czemu to bijesz? Zostaw, przestań, zostaw!
Walcz grawitację.
Żegnaj świecie.
No dobra, to do zobaczenia. Dokąd lecisz? O! O Jezu, nie, nie to miałem na myśli.
Masz coś na twarzy. To był ból.
A czemu to robisz? Za co? Za jakie grzechy? Czemu to mi to robisz? Nie!
Tłukę twoją sałatkę.
No, synku, nie dotykaj kaktusa.
Jesteś trupem. Kochanie, czemu dziecko płonie?
Kup mi więcej biżuterii!
Nawet nie próbuj.
Ej, zobaczcie mój nowy aparat. O, to nie jest aparat.
Giń, ziemniaku.
Lubię pociągi.
O nie, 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 nie!
Wejdę do internetu.
A ja poczytam.
Nauka i ty.
Fortepian. Który idiota to wymyślił? To jest napad! A. Młody! Wracaj!
Wal się na ryj, psie! Chcę być plackiem!
Zbysiu, nie!
Git kapelusz.
Dzięki.
Nie zrozumiałeś mojego sarkazmu.
A ty nie masz mordy.
Jak moje nowe buty, misiu?
Jesteś fotelem, skarbie.
Ale mogę marzyć, Heniu!
To działa! Mój wehikuł czasu...
Jestem megazordem!
Szybko, strzel mnie w twarz!
Wyskakuj z kasy, gnoju!
Nie, ty wyskakuj!
O, jakżeś to zrobił? Łap, synku, łap!
Złapię, złapię, złapię!
Bananowa rzeź!
Nie! Inwazja obcych!
Rzucać ser!
Kiedy będę duża, polecę w kosmos.
Po co czekać?
Hej, Bobby, zapodaj ten kawałek o spadaniu ze schodów.
Się robi, Johnny.
Super!
Ale tutaj pięknie.
Tak, tylko ty, ja i księżyc.
Ej, weźcie się pocałujcie.
Sir, wydaje mi się, że ma pan bardzo ciężki przypadek dziecięcego głosu.
Witaj, mi nowy żółwiku.
Siemanko! Hej, stary, zamucimy w jakąś gierkę?
Nie mam mowy, stary, zawsze od ciebie dostaję.
Nikomu nie powiesz!
O, spoko. Kurna, czy tobie kiedykolwiek skończą się te babeczki?
Nie, bo pracuję w fabryce babeczek.
Ciekawe, czy mój kucyk potrafi latać. O! A teraz kaczki.
Miałem właśnie to powiedzieć. Poważnie? No nas to takie, ale jesteśmy dograni.
Mamo, mamo, patrz żółwik!
Siemanko!
Masz, trzymaj.
Zaraz walnę cię w ryj!
Ale dzisiaj jest dzień na opak.
O nie!
O nie, nie nadepnę na ciebie.
Siemanko!
Nie nudzi ci się taki przypadkowy humor? Mi też nie.
Teraz uderzę twą twarz. Prosto w twarz.
Witam serdecznie w szkole stania. I oblałeś.
Hej, masz na to papiery?
Żywcem mnie nie weźmiesz!
Puk, puk.
Kto tam?
To drzwi.
Hej, wiedziałeś, że marchewki dobrze działają na oczy?
Skłamałeś mi.
Witam. Witam. O, dziób. O, szczeniaczek.
No, uważaj, kochanie, on ma nóż. Nie, ja co, gdzie, kiedy, kto tak powiedział?
Każdy na podłogę, bęc. Siema, burgerze.
Kiedyś byłem krową.
O.
A teraz najśmieszniejsza rzecz, jaką widziałeś w życiu. Z daleka.
To magiczny kucyk, co po niebie lata i ma super moce, co pokaże.
Zestrzelić obiekt.
Zupełnie nie wiem, jak oddychać.
Co tam rysujesz, skarbie?
Rysuję misia! Nie waż się myśleć o kotach.
Leci samolocik.
Czy jest na sali lekarz?
Ja jestem.
Więc jesteś frajerem.
Excuse me, buddy, do you think you can tell me
Oh my God, he's in color! He's in color! Color!
Oh, God! Oh, God! Oh, God!
Stephen, I've got to ask, how the devil do you keep your house so clean? Oh, that's easy, man. I'm half broom. Holy Mary, mother of...
Classic.
Oh man, that is awesome. Let me try.
Classic.
Daddy! No! Wow, this game is so realistic! That's not a game.
Look, Ma. No hand.
Coming this summer.
Damn it, Jenkins! A giraffe will never be president! Yeah, you're probably right.
The giraffe that wasn't president.
Finally, I made it to the moon!
Prepare to die.
Timmy, why did you spill that milk?
It was an accident.
You were an accident!
<laughs> Hey, look, Jim, I'm on a horse. Oh, goodness me, that's not a horse.